Pracownicy Konsulatu Generalnego RP we Lwowie wraz z przedstawicielami Lwowskiej Obwodowej Administracji Wojskowej złożyli kwiaty i zapalili znicze w ruinach kościoła na terenie nieistniejącej już wsi Hucisko w obwodzie lwowskim. W intencji pomordowanych modlił się ksiądz Józef Nuckowski.
Panie Jezu, który przez śmierć na krzyżu zgładziłeś grzechy wszystkich ludzi, zmiłuj się nad nimi.
Dzisiaj jesteśmy tutaj, to jest wyraz pamięci, że pamiętamy o tych trudnych, ciężkich wydarzeniach, które się odbywały. Chcemy przychodzić na te miejsca, na ruiny tych miejsc, często niestety też i zapomniane. Pragniemy właśnie przynajmniej ten wyraz pamięci, kwiaty i znicze postawić, ale również zapewnić tych ludzi poległych też naszą modlitwą.
Do tragedii w Hucisku doszło 12 kwietnia 1944 roku. Ofiarami zbrodni dokonanej przez oddział Ukraińskiej Powstańczej Armii padło ponad 100 osób narodowości polskiej. Ci, którym udało się przeżyć, znaleźli schronienie w pobliskich miejscowościach i we Lwowie. Większość ocalonych w 1945 roku wyjechała do Polski. Określenie zbrodnia wołyńska dotyczy nie tylko masowych mordów dokonanych na terenie Wołynia, ale także w województwach lwowskim, tarnopolskim i stanisławowskim.
Oczywiście, że takich miejscowości dużo jest. Dużo było zniszczonych w czasie II wojny światowej. Wrażenie przygnębiające. Nie ma wioski, nie ma ludzi, ruiny kościoła. Ten kościół niszczeje, kilka ścian tutaj jest, drogi nie ma, deszcz padał dzisiaj, wszystko jest rozmyte, ale jestem szczęśliwy, bo ja to pierwszy raz jestem.
Nieistniejąca wieś Hucisko jest przykładem tragicznych wydarzeń, które miały miejsce w latach 1943-44. Jedyne, co pozostało po wiosce, to otoczone gęstym lasem ruiny kościoła. Niestety miejsce to jest dziś kompletnie zapomniane. Po raz pierwszy Huciska odwiedzili członkowie Polskiego Klubu Historycznego ze Szkocji.
Chcieliśmy koniecznie być w tym właśnie dniu. Reprezentujemy Polski Klub Historyczny, który zrzesza osoby mocno zainteresowane polską historią, w tym właśnie Kresami, Wołyniem. Częściowo nasze rodziny stąd pochodzą.
No, wrażenia są duże, głębokie i naprawdę warto tutaj chociaż te 5 minut być i pomyśleć o tych ofiarach, które tutaj były.
Samoistnie pewnego rodzaju fala chęci pamiętania o tych wydarzeniach rośnie i mam nadzieję, że z roku na rok uroczystości tego typu będą coraz większe, coraz bardziej jawne i będą budziły coraz większe zainteresowanie nie tylko Polaków, nie tylko samych mediów, ale też Ukraińców.
Niestety większość ofiar w dalszym ciągu nie została odnaleziona i czekają na godny pochówek, a rozmiar tragedii nadal jest przedmiotem badań i dyskusji historyków.